Kolejny upalny weekend wakacji i kolejna tragedia nad wodą. dwudziestodziewięcioletni mieszkaniec Bełchatowa utonął w Zalewie Sulejowskim. Spadł do wody z materaca. Jak ustaliła policja, nie umiał pływać. To kolejna już dziesiąta ofiara wody w te wakacje w naszym województwie. O tym, co robić, a czego nie robić, wypoczywając nad wodą, Katarzyna Kindykiewicz.
Do tragedii doszło po południu. Nad zalewem odpoczywała grupka młodych mężczyzn. Z ustaleń policji wynika, że pili alkohol.
Jeden z nich wypłynął materacem na teren akwenu sam. Reszta towarzystwa zorientowała się dopiero po chwili, że materac pływa sam i jego nie widać. Najprawdopodobniej zniknął pod taflą wody.
Patrol policji wodnej próbował ratować mężczyznę, ale mimo reanimacji dwudziestodziewięciolatek zmarł. Okazało się, że nie umiał pływać. Nad wodą trzeba mierzyć siły na zamiary, podkreślają ratownicy. Starsza posterunkowa Dominika Walczak podczas patrolu tu w Arturówku usłyszała wołanie o pomoc. Jak się okazało, ratunku potrzebował szesnastoletni chłopiec.
Ściągnęłam pas, całą kamizelkę, wszystkie notatniki, mandatowniki, broń przekazałam koledze. Następnie skoczyłam do wody. Powiem szczerze, że w pewnym momencie się troszkę przeraziłam, ponieważ mundur nabrał strasznie dużo wody i w połowie musiałam na chwilę odsapnąć, ponieważ, tak jak mówię, wszystko, że tak powiem, zaczęło mnie ciągnąć w dół.
Chłopaka na szczęście udało się uratować. Policjanci i ratownicy podkreślają jednak, że choć w akcji ratowniczej liczy się czas, nie wolno i tu przeceniać swoich sił, bo nie każdy jest w stanie udzielić skutecznej pomocy.
Samo pływanie nie wystarcza na to, żeby człowieka uratować, bo jednak jest dużo zagrożeń, człowiek wpada w panikę i zaczyna topić osobę, która rzuca mu się do pomocy.
Mimo apeli, kampanii społecznych i ostrzeżeń, nadal najczęstszą przyczyną nieodpowiedzialnych zachowań nad wodą jest alkohol.
Apelujemy o niespożywanie absolutnie alkoholu, nawet tego symbolicznego jednego małego piwa, jeżeli mamy zamiar korzystać z kąpieli.
Wodę, my, my tylko wodę pijemy.
Państwo zbieranowscy przyjechali do Arturówka wcześnie rano, by nacieszyć się dobrą pogodą jeszcze przed największym upałem. Na drugie śniadanie zabrali wodę i świeże owoce. Nie mogą zrozumieć tych, którzy ryzykują tak wiele, pijąc alkohol na plaży.
W takim wolnym dniu może być to pewien problem z zachowaniem tej ilości. No i chyba, chyba lepiej się trzymać z dala.
Przed nami jeszcze trzy tygodnie wakacji. Warto zachować rozsądek.